Gilza bez <clears throat> zaworka. Jest tutaj ciemno, nie mam jak pokazać. Włożyłem tylko kartonową przekładkę z otworem. Według forumowego znawcy gilza ani nie chce wypaść. Jest tak gorąca, że nawet nie można palcami jej dotknąć. No to zobaczmy, czy tak jest. Piękny strzał. Jeszcze nie wiem, gdzie trafiłem. I teraz wyciągamy gilzę. Trzymam ją w palcach. Nie jest nawet gorąca. Przykładam do buzi. Nie jest nawet ciepła, ale kolega wie lepiej. Po pierwszym filmie kolega mógł nie uwierzyć. No to kolejny. Chusteczka podobno bardzo gorąca. Kolejny. Ach. Tym razem pusty. Bez zaworu, jak widać, troszeczkę przedmuch jest. Chyba widać na ręku. Łuska podobno klejąca, gorąca. No, trochę tu leci.
Gdzie ona jest gorąca. Ale zrobiłem tylko to na próbę. Nie żeby strzelać tak zawsze. Po prostu nie zdążyłem dotoczyć zaworki. Tak po oczach, znaczy po twarzy troszeczkę wydaje mi się, że coś tam leci. I ostatnia z tej serii. <clears throat> Złapię tak, może będzie widać, czy dołem coś leci. Kapiszony tak, bardzo gorące tym razem. To oznaczałoby, że większy przedmuch. Dziękuję.